O ja pierdolę, chłopie, dawaj zaskakuj.
A, da, ja знаю, da.
Dobry wieczór.
Yo, cześć, nie chcecie, może dać chwilę?
Ładny kła, spierdalaj.
Z Gdyni do Sopotu, a potrzebuję na bilet do Poznania, przepraszam, drobne ten, bo macie kartę, telefony. Tylko co łaska, proszę, pomóż mi.
A od ciebie alkoholem jebie. To wtedy już kurwa na alkohol się zbiera.
Bo mi już kupili mi już po drodze.
No ale to już pan wie, jak pan jak już wcięty, to już...
Nie, no to już wiesz. Nie, nie, nie.
Dobra.
Jakbyś nie jebało alkoholem, to bym dał dychę nawet. O kurwa, ja pierdolę, chłop.
To jest wysoko, ja chłopie. Co ty pierdolisz? Ja kurwa z rozjebaną ręką skakuję, ty mówisz coś, że wysoko. A jakie neony, człowieku. Tam dziwki mefedron się sypie, kurwa, z sufitu. A ty jebalicja.
Fajnie byłoby jak tu.
Gdynia, moje miasto.
Gdynia.
Metropolia.
My takich znaczków w Wejherowie nie mamy.
Trzeba zbierać literki, u nas kiedyś ułożymy sobie taki.
No. O ja pierdolę, chłopie, dawaj zaskakuj. Oj, oj, oj.
Ooh, baby. Restauracja Róża Wiatrów. Róża dupy. Nie, jakaś podróbka.
Podróbka mieszanki studenckiej. Kurwa, i na ten się teraz wjebać, nie? Kurwa.
Jo, do wody, nie?
A, i do wody.
O, park otworzyli, pa.
<laughs> Bierzemy ze sobą. Akurat
<laughs>
Na luzie, na luzie. Na luzie, na luzie. Co ty pierdolisz?
Taką petardą to...
On teraz się chłopie. Dzwoń na karetkę.
Ziomal jest kurwa niezły. Ja też nie, ale to chyba... No tu jest tak z 8 metrów, spokojnie.
Fajny rower.
Fajne hulajnogi macie.
Nie, hulajnoga jest lepsza.
Ale patrz. Mi
To jest... Pokaż, pokaż jeszcze raz.
Policja?
Policja.
To jest luz roboczy.
Mi się takie, który, dlaczego się
No. To mnie niech wstawią. Do swidania. Ale pięknego kotka ma pani. Ha, dziękuję, proszę. Pani pozdrowi, do kogo pani tam dzwoni. Ode mnie, od prezesa. A da, ja znam, da. E? O kurwa. <laughs> Fajnie, fajnie.
Jestem po prawej, on jest po lewej, on jest debil.
Ty jesteś przypierdol. Zjeb. Na chuj. Pideras.
Pidaras.
Ty.
Pidaras, Anka raz. Dzień dobry.
Mhm. Odjebali. O, ochrona.
Nie można?
Oj, panie prezesie, jak to nie można? Szefunciu. No dobrze. Co?
Teraz. O, teraz pana słyszę.
Jeszcze raz. <laughs> No nic.
A, ja myślałem, że pan coś...
Ja myślałem, że pan coś mówił do nas. A tak samo.
<laughs> Kurwa mać. A taka super zabawa była.
Ale kurwa! To kurwa tylko ty takie coś wymyślił.
Ale tu jeszcze połowa do góry jest, halfway up, co to kurwa ma być?
Nie, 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 kurwa.
Bu!
Ja to ciebie pierdolę.
Bu! Pizda!
Pizda. Sława. Nie, gówno jak chuj, to trzeba wyjść.
Mówiłem kurwa. A ty się boisz kurwa, to się nie trzeba bać.
Tato. Kurwa mać. Znowu ja muszę z tym rowerem wpierdalać się.
To ja ci go wniosę. <laughs> Akurat nie nagrałem.
Сука. Ебаная хуета.
Какая прекрасна погода.
Блядь, тут высоко, пиздец, да, я покажу.
Tam kurwa metr jest, no patrz jak mi to...
Ага, ага, блядь. А у самого, блядь, рука болит, нахуй. Какая прекрасная. Какая прекрасная.
Chodź.
Patrz, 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 kurwa, to nie widzę.
Chodź, chodź, chodź tu.
To nagrałeś?
Chodź.
Nagrałeś?
Chodź tu.
Nagrałeś?
Chodź tu.
Nagrałeś? Nagrałem. Оу. Co to jest? Ogólny inspektor jakości handlowy.
Fajny rower.
Ale zapierdalasz szybko.
Fajny rower.
A wy macie takie mega
No, ja wiem.
No, no, ja wiem, kurwa, gówno jak chuj.
Ja ci powiem, kim ty jesteś.
Dawaj.
Zjebem genetycznym.
<laughs> Ty pideras, ty pideras.
Zdegradowany, kurwa.
O, patrzcie widzowie, kurwa, majne widzowen, kurwa. Buteleczkę. Śmietniken, zajebanen. O, trzeba dbać o planetę. Napierdalamy dalej. Majne widzowen. Hops, hops. Hops, hops. Cyk, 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 cyk.